Trwa czwarty Ogólnopolski Kongres Regionów w Świdnicy.
Każdy prezydent musi być i negocjatorem, i szeryfem.
Fabryka marihuany w Lubinie.
Na terenie Lubina wynajęli domek jednorodzinny i mieszkanie.
Jest środa, dwunastego czerwca, Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. Finał rankingu najlepszych prezydentów miast zorganizowany przez Newsweeka, w którym znalazł się również szef lubińskiego samorządu Robert Raczyński, otworzył czwarty Ogólnopolski Kongres Regionów w Świdnicy. Tematem sesji inaugurującej tegoroczną edycję kongresu był idealny prezydent, szeryf czy negocjator. Ranking prezydentów miast został opublikowany przez Newsweeka w ubiegłym tygodniu. W Świdnicy podczas otwarcia kongresu najlepszych piętnastu otrzymało pamiątkowe dyplomy. Na piętnastym miejscu rankingu znalazł się prezydent Lubina Robert Raczyński.
Ciepły klimat, fajne słowo. Dziękuję bardzo.
Podczas otwierającej kongres sesji plenarnej uczestnicy podjęli temat idealnej prezydentury. Zastanawiano się, czy dobry prezydent powinien działać jak szeryf, czy raczej jak negocjator. Według Ryszarda Grobelnego, prezydenta Poznania, który zajął ósme miejsce w rankingu Newsweeka, najlepszym wyjściem jest znaleźć pomiędzy tymi typami przywództwa złoty środek.
Jednym i drugim. Zawsze jest tylko pytanie, ile we mnie powinno być tego, który podejmuje twarde decyzje, których bardzo często mieszkańcy oczekują, a ile tego, kiedy potrafi się nagiąć, porozmawiać, czasami zrezygnować, ustąpić. W każdym miejscu trzeba umieć wybrać między jednym i drugim. Zawsze trzeba być jakoś tam elastyczny, więc każdy prezydent musi być i negocjatorem, i szeryfem, raz jednym, raz drugim. Cała wielkość prezydenta polega na tym, że musi wyczuć, kiedy i w jakim stopniu ma być jednym albo drugim.
W ramach czwartej edycji Ogólnopolskiego Kongresu Regionów w Świdnicy dla samorządowców, polityków, przedsiębiorców, jak i naukowców przygotowano ponad sześćdziesiąt spotkań merytorycznych na temat przyszłości samorządów. Lubińscy policjanci zabezpieczyli cztery kilogramy marihuany i sto krzewów konopi indyjskich. Narkotyki znajdowały się w mieszkaniu oraz w domku jednorodzinnym w Lubinie. Zatrzymanych zostało trzech mężczyzn, którzy teraz najbliższe miesiące spędzą w policyjnym areszcie.
Wina mężczyzn nie budzi wątpliwości, zatrzymano ich w miejscu, w którym znajdowały się narkotyki oraz plantacja marihuany.
Ta sprawa jest stosunkowo świeża, gdyż policjanci pracowali nad nią do późnych godzin wieczornych. Wczoraj jeszcze dzisiaj nad nią pracują, więc tutaj nie możemy jeszcze mówić o takich typowo konkretnych zarzutach.
Uprawa i posiadanie narkotyków to tylko część zarzutów, które postawione zostaną trzem mężczyznom. W namierzonych dziuplach znajdowały się również podzespoły komputerowe. Biegły stwierdzi teraz, do czego mogły być wykorzystywane. Zatrzymani to dwudziestosiedmio- i dwudziestodziewięcioletni mieszkańcy Lubina oraz dwudziestodziewięciolatek z województwa małopolskiego.
Na terenie Lubina wynajęli domek jednorodzinny i mieszkanie.
W tym domku i w tym mieszkaniu prowadzili uprawy konopi indyjskich. Była tam tak, powiedzmy, taśma produkcyjna przygotowana do tego. W jednym mieszkaniu, gdy policjanci do niego wkroczyli, ta jedna uprawa już była zakończona, były czynione przygotowania do kolejnej.
Za posiadanie narkotyków grozi im kara do trzech lat więzienia. Gdy w grę wchodzi większa ilość środków odurzających, jak to było w tym przypadku, wymiar kary może się zwiększyć nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności. Kolejne cztery dochodzą za handel narkotykami, jeśli ten zostanie udowodniony.
Stolarze, ślusarze i frezerzy pilnie poszukiwani. Pracodawcy w Legnicy skarżą się, że w regionie brakuje nie tylko wykwalifikowanych pracowników, ale także uczniów, którzy mogliby nauczyć się zawodu podczas specjalnego stażu. Przekonali się o tym właściciele legnickiej firmy, która zajmuje się produkcją narzędzi i obróbką metali.
Zatrudnienie stolarza, ślusarza czy frezera graniczy z cudem. Brakuje również chętnych uczniów, którzy wzorem minionych lat w zakładach państwowych i prywatnych firmach odbywali staże.
Przed laty było to tak, jeszcze, jeszcze dziesięć lat temu, że przychodził uczeń do konkretnego zakładu, tak jak do mojego, tak jak Michalina wspomniała, było, było tutaj dziesięciu uczni. Przychodził uczeń, miał dwa lub trzy dni praktyki, dwa dni nauki w szkole, yy, gdzie się uczył teorii. Yy, Po jakimś czasie to, to zginęło i do dnia dzisiejszego nie ma. No, nie ma fachowców, nie, nie uczą się fachowcy w naszej branży, nie uczą się fachowcy jeszcze w innych branżach.
Jeszcze kilka lat temu do szkół zawodowych szli najsłabsi uczniowie. Rodzice straszyli swoje dzieci, że jeśli nie będą się uczyć, to skończą w zawodówce. Dziś sami pracodawcy życzyliby sobie, aby więcej osób kończyło szkoły zawodowe. Zaledwie co piąty absolwent gimnazjum wybiera szkołę zawodową. trzydzieści procent idzie do technikum, połowa uczniów zaś decyduje się na liceum. Właściciele legnickiej firmy wiedzą o tym najlepiej, ponieważ już od dłuższego czasu chcą przyjąć na praktyki młode osoby, jednak chętnych brakuje.
My bardzo chętnie przyjmiemy takie osoby. Ja obdzwoniłam wszystkie szkoły. Wiem, że jest, są chyba trzy klasy, które kształcą ślusarzy, ale one są objęte patronatem bardzo potężnych firm tutaj z Dolnego Śląska. Natomiast w reszcie szkół nie ma takich klas. Z tego względu no, powiedziano mi, że dyrekcja mi powiedziała, że nie ma naboru, ponieważ nie ma chętnych.
W Legnicy jest co najmniej siedem szkół, które pozwalają młodzieży na zdobycie konkretnego zawodu.
Młodzież niezbyt często wybiera te kierunki, albo dość niewystarczająca ilość tej młodzieży wybiera takie kierunki kształcenia i no niestety wybiera bardzo często licea ogólnokształcące, które tak naprawdę nie dają żadnych kwalifikacji zawodowych.
Legniccy przedsiębiorcy wpadli na pomysł, w jaki sposób można by zachęcać uczniów do tego, by wybierali szkoły zawodowe.
Żeby trafić do tych młodych ludzi, to trzeba iść do gimnazjów, bo to oni podejmują decyzję, co chcą dalej robić, i rozmawiać z tymi młodymi ludźmi i z ich rodzicami, bo też często mają na nich wpływ. I trzeba im pokazywać takie firmy jak nasza, czy też o innej specyfice. I trzeba ich namawiać, że to jest zawód intratny, że jest poszukiwany nie tylko w Polsce, ale też i za granicą.
Prawie cztery na dziesięć firm w Polsce ma trudności ze znalezieniem odpowiednich kandydatów do pracy. Takie są wyniki ankiet firm doradztwa personalnego.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.